Minimum sześć lat, to jest sekcja pitbike tak mniej więcej do ośmiu lat i do, od, od ośmiu lat do lat trzynastu e, mini żużel. Dajemy sprzęt na mniej więcej siedem osiem treningów, żeby chłopaka zachęcić do tego sportu. No i też stwierdzamy z rodzicami, czy po prostu chłopak nadaje się, czy mu się to spodobało. No i po takim tych siedmiu ośmiu treningach e, rodzic zakupuje sobie taki sprzęt, ale wszelkie jakieś tam treningi, wyjazdy, wszystko e, opłaca klub.
Odległe lata, bo nawet w dwa tysiące siódmym roku, kiedy się zaczynał rozwijać ten mini żużel jeszcze, to już uczestniczyłem na tych zawodach i filmowałem. A muszę tu powiedzieć, że naprawdę wielkie gwiazdy światowego obecnego speedwaya tutaj jeździły, bo można tutaj podkreślić, że w dwa tysiące siódmym roku to jeździł tutaj Jesper Jensen, prawda, Darcy Ward, no to są gwiazdy światowe, które tutaj startowały. A jednocześnie, tak jak mówię, już w późniejszych latach z drużyną Danii był sam tutaj Erik Gundersen.
Jako tako tutaj bardziej patrzymy na to, żeby chłopcy się rozjeżdżali, żeby byle, byle być zdrowo, bezpiecznie dojechali do końca sezonu. Wiadomo, jak będzie jakieś tam podium w jakichś zawodach, no to miłe zaskoczenie dla nas. Nie robimy jakiejś tam presji na młodych chłopcach. Z wieloma chłopakami muszę pracować nad momentem startu, bo nie ukrywajmy, w mini żużlu, zresztą w dużym żużlu też, no osiemdziesiąt procent odgrywa rolę start. Jeżeli ktoś ze startu wyjdzie dobrze, no to wiadomo, po trasie ma troszkę łatwiej. Dlatego tutaj dużo, dużo treningów przed każdymi, każdymi zawodami.
Przede wszystkim powiem tak, no obcowanie z, z też z liczną publicznością, bo powiem szczerze, że na minitor też publika przychodziła. A druga sprawa, zapoznanie się z motocyklem, z nawierzchnią. Fakt, że jazda na, na tym właśnie mini żużlu różni się od tej prawdziwej takiej męskiej jazdy, ale to kształtuje charaktery tych młodych ludzi. Oni mają kontakt z rówieśnikami, rozwijają się, startują. Naprawdę, to są pozytywne emocje. A gro zawodników też mówię, którzy się też tak rozwinęli, to też grupa Wawrowa, z Wawrowa, prawda? No bo tam mówię, Zmarzlik, tam przecież Bartkowiak, oni tutaj wszyscy startowali na minitorach. No i jest jeszcze Rybnik, prawda, Prężno się, Bydgoszcz, Toruń, gdzie Janek Ząbik prowadzi właśnie tych młodych chłopców. No i Grudziądz, bo też zaczynają tam się rozwijać i też minitory powstają.
Na co dzień jeżdżę w klubie mini żużlowym Rybki Rybnik. Ogólnie zawody były bardzo, bardzo fajne i bardzo udane.
Byłem na skateparku z, ko- e, z mamą i był taki kolega i powiedział, że jeździ na żużlu i się od, od tego zaczęło. No i od tego się zaczęło, że jeździłem, no i tata mi pomaga, w- dziadek mi bardzo, najbardziej dziadek z babcią. No i jeżdżę tak. Babcia mi pomaga ubierać się trochę, a dziadek po- e, robi motor, smaruje i takie rzeczy.
Wiadomo, tutaj poziom jest coraz wyższy w tym mini żużlu. E, Mamy takie ośrodki jak między innymi tutaj Rędziny, które nie należą do żadnej ligi w dużym żużlu, a widać, że robią to na fajnym poziomie. I tutaj zachęcam wszystkie tak naprawdę miasta, że jeżeli jest chęć i możliwość do rozwijania takiego mini żużla w swoich miastach. I nie ukrywam, zachęcam też kluby ekstraligowe, żeby tutaj bardziej wspierały ten mini żużel, no bo jednak to jest taka przyszłość żużla, prawda? Tutaj my to w Włókniarzu, jak sam wspomniałeś, robimy na wysokim poziomie, jesteśmy klubem ekstraligowym.
Ja pamiętam Bartka, jak na takim malutkim motocyklu, można powiedzieć, ledwo dosięgał nogami do, do toru, zasiadał i naprawdę już wtedy widać było, że naprawdę ma zacięcie do, do tego sportu. Kobiety tutaj startowały na tym mini żużlu, bo powiem, że taka Cindy Weber, malutka dziewczynka startowała, a później zaczynała się rozwijać i bodajże w drugiej lidze żużlowej nawet startowała z mężczyznami.
Przychodzą jakieś tam mecze, zawody, jednak widać, że zależy im na tych punktach, gdzieś tam przyglądają się starszym chłopakom w Ekstralidze i w innych ligach Grand Prix i oni chcą być na tym najwyższym poziomie. No widać to po chłopakach.